Witam Państwa bardzo serdecznie. W odcinku szóstym pan Marek Tomasz Chodorowski, autor książki Bestia Cywilizacja nad przepaścią, omówił sposoby dochodzenia do ogromnych majątków i wpływów przez najbardziej przedsiębiorczych Żydów żyjących w Europie pierwszej połowy siedemnastego wieku. Zapraszam do wysłuchania siódmego odcinka trzeciej części rozmów z panem Markiem Chodorowskim pod tytułem Nowa klasa Żydzi dworscy. Panie Marku, kto korzystał ze wsparcia społeczności żydowskiej tak naprawdę?
Podczas wojny trzydziestoletniej obydwie strony konfliktu, a po tej wojnie już wszyscy. Otóż Żydzi ze swoją umiejętnością, dodajmy niezwykłą, organizowania wszelkich dostaw, zwłaszcza dostaw brakujących towarów, ale też zdolnością do wyszukiwania dowolnych gór pieniędzy, z tą zdolnością, no być może nieco zagadkową dla siedemnastowiecznego obserwatora, no stali się niezbędni. Różnice kulturowe i religijne straciły podczas tej wojny na znaczeniu.
Na czym polegał główny atut Żydów?
Najprościej na sposobach odbierania zapłaty za towar.
A jakie to były sposoby?
W przypadku Żydów zapłata odbierana była w formie protekcji udzielonej żydowskiemu dostawcy lub nadania mu przywilejów, ale często też przybierała formę kredytu, tak zwanego kredytu kupieckiego udzielanego odbiorcy, co oznaczało, że odbiorca no, najzwyczajniej w świecie nie płacił. No i tu warto zauważyć, że kredyt monarchy nie bolał, z kolei protekcja albo przywilej no, nieszczególnie dużo monarchę kosztowały.
Czyli rozumiem, że Żydzi po prostu pieniądze rozdawali.
No, mieli pod tym względem, jeżeli chodzi o rozdawanie, absolutnie wyjątkowy talent. I ten talent ujawnił się przede wszystkim w pierwszej połowie siedemnastego stulecia. Co więcej, tajemniczym sposobem, czyli Być może dzięki uzyskanym protekcjom i przywilejom, ale no, w miarę tego uzyskiwania protekcji i przywilejów byli w stanie zdobywać kwoty kolejne, o dziwo coraz większe, tak naprawdę nie wiadomo do końca skąd. W każdym razie w wieku siedemnastym nie było w Europie takiej wiedzy. Ci Żydzi pochodzili z Nadrenii, Alzacji, Czech, Wiednia, ale pełnili już funkcję głównych zaopatrzeniowców w armii. No i tu będę po kolei wymieniał szwedzkiej, francuskiej, austriackiej, a tak naprawdę w każdej z biorących udział w wojnie.
A kto w takim razie udzielał pożyczek, kiedy Basevi umarł w tysiąc sześćset trzydziestym czwartym roku?
Historia zna co najmniej dwadzieścia słynnych dynastii nadwornych Żydów. Tu będę ich wymieniał za Paulem Jonesem i jego pozycją Historia Żydów. Trzy pokolenia rodziny Gompertz służyły u książąt i biskupów Münsteru, pięć u Hohenzollernów. Salomon ben Mordechai Gompel, a, a czasami pisany Gompertz, rabin, kupiec i bankier, dorobił się choćby na dostawach żywności i tytoniu dla armii holenderskiej.
A czy daje się dzisiaj ustalić większą ilość żydowskich dynastii z siedemnastego stulecia?
No to spróbuję wymieniać. Z dynastii Fürstów. Samuel Fürst został nadwornym Żydem kilku kolejnych książąt Szlezwika Holsztynu. Jeremiasz Fürst księcia Meklemburgii. Izrael Fürst na dworze Holstein-Gottorp. Berendsowie służyli na dworze hanowerskim. Goldschmidtowie niemieckim książętom i duńskiej rodzinie królewskiej. Lehmanowie, no zresztą ci sami z dwudziestego wieku od Lehman Brothers. I Abensurowie królom w Polsce i w Saksonii.
To chyba już wystarczy, panie Marku. Czy jeszcze było ich więcej?
No, było ich więcej. Dochodziły do tego rodziny Żydów sefardyjskich, rodziny de Lima, de Caceres, służyły u Duńczyków, Sampaios u Szwedów, da Costa na dworze portugalskim, Bocarro na dworze hiszpańskim.
Ale żaden chyba jednak nie dorównywał Basewiemu czy Meiselowi.
No i tu niespodzianka, dlatego że pojawił się w końcu ktoś i zdecydowanie warto na to nazwisko zwrócić uwagę, kto ich nawet przerósł. Samuel Oppenheimer, urodzony w tysiąc sześćset trzydziestym, zmarł w tysiąc siedemset trzecim.
Na, nazywany był już, i tu warto zwrócić uwagę na tą nazwę, przez współczesnych Judenkaiser, a czyli żydowski cesarz, już nie książę. Obok Lehmana Berendsa a, i Berenda Lehmana, ale także Eliasza Gomperta, Samuel Oppenheimer stał się największym dworskim dostawcą i największą postacią świata finansów siedemnastego stulecia.
To biorąc pod uwagę Meisela czy Basiewiego, to aż trudno w to uwierzyć.
A jednak był fil- filantropem na skalę wcześniej nieznaną. Sfinansował budowę wielu synagog i jesziw, a wspierał finansowo uczonych.
A czy było w jego działalności coś nowego, coś charakterystycznego?
No choćby to, jest znowu pewna cecha charakterystyczna dla cywilizacji żydowskiej, że płacił regularnie okup za Żydów schwytanych podczas wojen tureckich. Finansował też wyprawy chasydzkich przywódców do tak zwanego Eretz Izrael. No, wskazywana jest w podaniach data tysiąc siedemsetny rok. Zakupione przez niego manuskrypty hebrajskie stały się z kolei zalążkiem tak zwanej biblioteki Davida Oppenheima, no, która się mieści w Oksfordzie.
Ale nie żył przecież z tego. Ile, ile wydał?
No, może się to wydać dziwne, ale w pewnym sensie wyglądało to tak, jakby dokładnie z tego żył. Najpierw mianowany został oberfaktorem a i nadwornym Żydem z polecenia margrabiego Ludwika Badeńskiego, cesarskiego generała. No i to jemu na starcie swojej działalności wypłacił sto tysięcy guldenów na wydatki wojenne, no niejako na zachętę.
To dobry początek współpracy. Czy Europa Żydów w związku z tym pokochała?
No, aż tak to raczej nie. Przynajmniej podania o tym nie mówią i, i, i raczej nie na większą skalę. Samuel Oppenheimer choćby sfinansował opiekę medyczną armii austriackiej podczas wojny. No i to dopiero wówczas, czyli po sfinansowaniu tej całej opieki medycznej, zaczął się cieszyć szczególnymi względami cesarza Leopolda pierwszego Habsburga, któremu także wypłacił, a i to na wydatki prywatne, ogromne sumy. Następnie w związku z tym był zatrudniany przez cesarza w misjach politycznych o charakterze zazwyczaj delikatnym i poufnym.
A czy cesarz jakoś się odwdzięczył?
Na dwa sposoby. Po pierwsze, zezwolił Oppenheimerowi na osiedlenie się w Wiedniu wraz ze swoimi bliskimi. W tym wypadku była to ponad stuosobowa grupa żydowskich zwolenników bankiera. Następnie, czyli taki niejako prywatny dwór bankierski. Następnie zezwolił na wybudowanie luksusowej rezydencji Oppenheimera w sercu Wiednia.
A czy wymagało to jakiegoś specjalnego zezwolenia?
No właśnie tak, ponieważ siedemnastowieczny Wiedeń stanowił, przynajmniej oficjalnie, strefę dla Żydów zakazaną. No i oficjalnie nie wolno było Żydom na terenie Wiednia przebywać. Mimo to cesarz wydał w końcu edykt zabraniający rozpowszechniania na obszarze cesarstwa antysemickiego traktatu o takim tytule Judaizm zdemaskowany.
Czyli od każdej reguły może być wyjątek. Przynajmniej cesarz zachował się taktownie.
Tak, ale do czasu. Najpierw zatwierdził wyrok śmierci oraz kilka wyroków więzienia po antysemickich zamieszkach, a pozwolił także w, swe, w swojej łaskawości wydawać Oppenheimerowi ogromne kwoty w celu, o i tu to, to jest ciekawostka, pozyskania wiedeńskiego sądu, ale także pozyskania zakonu jezuitów po stronie Żydów.
A dlaczego Oppenheimer pozyskiwał zakon jezuitów?
A to już w związku z antysemickimi incydentami, do których, no tak się akurat dziwnie składa, regularnie dochodziło w Wiedniu. Pan Samuel w związku z tym szukał sposobu, żeby stopniowo tego typu zajścia ograniczyć. No i najprostsze, co mu przyszło do głowy i co się wówczas wydawało, było osiągnięcie takiego celu przy pomocy pieniędzy.
A jak wyglądał ten drugi sposób okazania przez Habsburgów swojej wdzięczności?
Kiedy w roku tysiąc siedemsetnym wybuchły w Wiedniu kolejne antysemickie rozruchy, tym razem no, połączone jednak z plądrowaniem żydowskich domów, dewastacja i grabież objęły rezydencję Oppenheimera. No i to wówczas pojawiły się intensywne pogłoski, że zamieszki zostały tym razem zainspirowane przez dwór cesarski.
No to już chyba ludzka złośliwość.
No, podobno chodziło o, no taki był komentarz ulicy, o nakłonienie bankiera żydowskiego do umorzenia gigantycznych długów dworu cesarza i cesarstwa.
A te pogłoski okazały się oczywiście nieprawdziwe.
No właśnie tego do końca nie wiemy. Przynajmniej wówczas Habsburgowie wówczas, czyli w wieku siedemnastym, nie wiem jak było w wieku osiemnastym, Habsburgowie niechętnie rozliczali własne zobowiązania.
No skoro mogli nie płacić, to nic dziwnego, że nie płacili.
No ale każde niepłacenie ma jednak swoje granice. Żeby to zrozumieć, wystarczy rozejrzeć się i no, zadać sobie pytanie, gdzie są dzisiaj Habsburgowie.
A jednak pałac Schönbrunn pozostał.
I zapewne został przez państwo austriackie spłacony. No, co, co prawda po stu lub po dwustu, może po trzystu latach.
A mam pytanie takie, czy historycy nie badają takich historii? Kto, kto spłacał wcześniej długi? Komu i, i w jaki sposób?
O ile wiem, to nie. Wystarczyło dług dawnych monarchów włączyć do wspólnej sumy długów Skarbu Państwa, po czym no, pies z kulawą nogą nie interesował się, komu to było spłacane i na jakich zasadach.
Dlaczego?
Dlatego, że pożyczkodawcy, pożyczkodawca monarchy wywodził się zazwyczaj z potężnego klanu, a co więcej, z na tyle wszechmocnego plemienia, które nieusatysfakcjonowane odpowiednim rozliczeniem wstrzymywało niejako z automatu udzielanie pożyczek krnom, krnąbrnemu monarsze lub państwu. No i nie tylko udzielanie pożyczek. Taki kraj mógł też być objęty tak zwanymi, no według języka dzisiejszego, sankcjami, z czasem coraz bardziej dolegliwo, dolegliwymi, zwłaszcza gdy lżejsze nie wystarczały, ale też mogły być objęte głębokim kryzysem w przypadkach najtrudniejszych wojną.
Czy tak było zawsze?
Tak zaczynało być dopiero od wieku siedemnastego. Wcześniej różnie ze spłacaniem długów, no i w tym długów w stosunku do Żydów, zaciągniętych przez państwo bądź monarchę bezpośrednio, różnie z tym bywało.
To w takim razie, czy tak już na zawsze pozostanie, panie Marku?
Tego chwilowo nie wiemy. Po roku dwa tysiące dwudziestym, czyli dopiero teraz, weszliśmy w okres przejściowy, który no, kilka lat wydaje się jeszcze potrwa.
A na czym ten obecny okres przejściowy polega?
Między innymi i na tym, ale też na rozstrzygnięciu, czy długi zaciągnięte przez nie wiadomo kogo i na jakich zasadach będą musiały spłacać następne pokolenie.
Zaciągnięte długi należy przecież spłacać.
O ile faktycznie zostały zaciągnięte, ale też o ile cokolwiek konkretnego za te pieniądze kupiono, o ile wartość zakupionego uzbrojenia czy innych towarów odpowiada wartości dopisanej do zadłużenia, o ile pożyczkobiorca uprawniony był do zaciągnięcia długu w imieniu państwa. Tego typu szczegółów koniecznych do zbadania no, będzie w przyszłości mnóstwo.
A kiedy okres przejściowy się zakończy?
No to już mówiłem, za kilka, maksymalnie w, no, w jakichś niezwykle dziwnych okolicznościach, maksymalnie za kilkanaście lat.
A w jaki sposób poznamy, że ten okres przejściowy się już zakończył?
No, objawy będą bardzo wyraźne. Stany Zjednoczone, Kanada, Australia nie będą przypominały państw obecnych. Unia Europejska a przeobrazi się całkowicie lub zniknie. Trzecia R P, no to co do tego tylko możemy mieć pewność, całkowicie zniknie. No oczywiście, co nie oznacza, że Polacy i Polska zniknie. Trzecia R P całkowicie zniknie. A sprawy staną się bardziej zrozumiałe i jednoznaczne.
Ja rozumiem, że w sensie pozytywnym.
No w sensie zdecydowanie szokująco wręcz, wręcz pozytywnym, ewentualnie wprost przeciwnie.